Witajcie moi drodzy, połowa stycznia. Pogoda wspaniała, jest na plusie, kilka stopni. Także to jest super czas, żeby, zobaczcie, ciąć grusze. Jak w tytule filmu, jak to zrobić, czym się kierować, bo nie każdy wie. Wielu z Was na ogródkach to początkowi działkowcy, ogrodnicy, tak? Niedawno może niektórzy z Was kupili działki i nie wiecie, jak się za to zabrać. Zobaczcie, taka gruszeczka ma już cztery pięć lat. Ona była już cięta, ale cały czas, zobaczcie, jest taka zasada, że jak raz zaczniecie już ciąć, to tak zwane wilki, czyli jednoroczne przyrosty, będą cały czas dążyły, żeby tą gruszę pchać do góry. To takie do końca nie jest złe, ale pamiętajcie, żeby te wilki jednak mimo wszystko troszkę skrócić, tak? Może e, nie od razu musicie całkiem je wycinać, czyli zobaczcie, jak taki ładny wilk, tak? To do końca może go nie tnijcie, ale skrócić na pewno trzeba. Po co skracamy wilki? Po to, żeby one się ładnie rozgałęziły i w następnych latach z nich będą też owoce, tak? Ale najbardziej zależy nam na takich poziomych gałęziach, właśnie takich jak tutaj, zobaczcie. To jest super gałąź i ona, zobaczcie, czym jest zakończona. Krótkopędami takimi, tak? I na takich krótkopędach właśnie zawiążą się w tym roku już e, grusze, owoce. I na tym nam zależy. Czyli na takich grubych pąkach. Zobaczcie, jak to poznać. Tutaj grube pąki, tak, macie. Także tego nie będziemy wycinać. Tu, gdzie mamy owoc, grubszy pąk zostawiacie. Ale te wszystkie takie cienkie, po zimie oszacujecie, które już można poznać, są troszkę uszkodzone przez zimę, słabo rokują. Te, które rosną do środka, wycinamy. A więc zaczynamy cięcie właśnie od takich, od takiej ilustracji, które rośnie do środka pęd. Zobaczcie, ten, ten ładny jest niby tak, ale on rośnie do środka. I przyszłościowo będzie nam słabo. Także jego się pozbywamy. Zobaczcie, jaka technika cięcia. Tutaj musi być to ostrze, bliziutko, tak? Nie tak tniemy, tylko tą stroną. O. I równiutko, nie zostawiamy tutaj żadnego pikutka, nic tu nie zostawiamy, bo to potem będzie zarzewie choroby. Tutaj też ładnie rośnie, ale do środka, tak? Także się pozbywacie, mimo że jest pąk na owoc. Ale usuwacie, rośnie do środka. Tu też rośnie do środka, nie interesuje nas, dobrze. Tu takie kikutki też usuwacie i to bardzo blisko, nie zostawiamy tutaj praktycznie nic. O, w ten sposób, tak? Eee, tutaj zostawię, nie, tu też usunę, bo jest za nisko. Musimy być konsekwentni w wycięciu, bo czasem nam się, o. Ale tutaj już te pączki ja zostawię ładnie. Ale ten, zobaczcie, kikut, ten nie kikut, tylko wilk, ja jego skrócę. E, kierując się tą zasadą, że zostawiamy pąk, który rośnie na zewnątrz. Czyli zostawmy może trzy cztery pąki i tniemy pod kątem centymetr nad pąkiem. O. I zobaczcie, z tego pąka wyrośnie nam ładny przyrost w tamtym kierunku. Na tym nam będzie zależało. Tak, te pozostałe, tu za gęsto jest, także tutaj usuwacie.
Całkiem, o, w ten sposób, króciutko. Ten, ten, ta gałąź rośnie w tą stronę, tak? Także pąk ostatni musi być w tamtą stronę, zostawimy. I tak samo, pod kątem, o. Także te wilki skracamy. Ten tutaj wilk też, tak samo. Zostawiacie pąk zewnętrzny. I tniemy centymetr nad. Dobrze, tutaj nam pójdzie do góry. Także tu jest ładna gałązka na poziomie, tak, rośnięcie. Ją zostawiacie i skracacie ją dokładnie tutaj pod lekkim kątem. O, w ten sposób. Teraz tam, co jeszcze mamy? Tutaj są, tu ładna gałąź, te, ten wilk, ale go skrócimy, jak mówiłem, żeby się rozgałęziło. Także tniemy nad pąkiem zewnętrznym, mniej więcej tutaj, pod kątem i centymetr nad. O, dobrze. Tak, tutaj tak samo, ta sama sytuacja. Nawet tu możemy krócej skrócić. Nie chcemy, żeby to tak dużo rosło. O. I gruszeczka już lepiej wygląda. Zobaczcie, możemy ocenić nasze cięcie. Tniemy mniej więcej trzydzieści procent. Ta gałąź mi się nie podoba, bo idzie tutaj na tą stronę, więc całkiem ją wycinamy. Damy szansę. Zobaczcie, tutaj wnętrze korony jest rozluźnione. Tutaj będzie dostęp światła, powietrza. Ograniczymy w ten sposób e, choroby grzybowe, które na pewno się pojawią. Także opryski też zaraz trzeba miedzianem prysnąć tą gruszkę, tak, a potem też e, jakimś preparatem na rdzę gruszy, bo na pewno się pojawi. Nie ulega to wątpliwości. To tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o cięcie. Tu zobaczcie, przeszczepiłem sobie lukasówkę. Ta odmiana nazywa się kon-, e, faworytka, czyli e, po-, potocznie na nią nazywamy klapsą, tak? Zobaczymy, może w tym roku da owoce, bo czekamy, czekamy, a gruszek coraz ciężej się doczekać. Także, moi drodzy, następną, e, następnym cięciem będzie prawdopodobnie jabłonka albo mini kiwi. Zobaczymy, jak nam wyjdzie to technicznie. Także to tyle, moi drodzy. Pamiętajcie o tym, żeby jak sadzicie, to sadzić dwie różne odmiany gruszy, bo to są odmiany obcopylne, więc jak sadzicie na przykład klapsę, to obok posadźcie konferencję. One dobrze się ładnie zapylą i świetnie ze sobą współpracują. To tyle, moi drodzy. Wychodźcie do ogrodów. Z tego możecie zrobić sobie potem gdzieś to za-, zakonserwować, tak wsadzić do lodówki albo zakopać i możecie sobie taką na wczesną wiosną zaszczepić, a potem możecie też zaokulizować, jeśli chcecie na przykład mieć na konferencji faworytkę albo na faworytce konferencję. Jak najbardziej ja taki filmik pokażę, jak to się robi. Także już teraz możecie zbierać, lub jak jest słaba zima, to takie cięcie możecie zrobić na przykład w marcu, tak? To będzie ostatni już termin, połowa marca. Ja to robię teraz, ponieważ jest super pogoda, a na wiosnę będzie dużo pracy, więc pamiętajcie, takie cięcie robimy już teraz, tak? No niektórzy piszą, że dopiero w lutym, tak? Ale taka pogoda jak teraz tej, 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 tej zimy jest, także patrzymy na termikę. Jest ciepło, tniemy, nie patrzymy i po prostu do połowy marca macie czas. Ale ten rok jest wyjątkowy, jest bardzo ciepło, także nie spóźnijcie się z tym zabiegiem. Cześć!